Kto daje się nabrać narcyzowi na jego iluzję miłości? Każdy. Dlatego, że każdy z nas jest człowiekiem i każdy z nas bardzo pragnie miłości, zrozumienia, czułości, bliskości, takiego poczucia bycia razem. I każdy z nas, bez względu na wykształcenie, bez względu na pochodzenie, ma traumy i rany. I każdy z nas jest człowiekiem. Kiedy pracuję z pacjentami, to widzę, że tak naprawdę tam gdzieś głęboko w fundamentach nie różnimy się niczym, ponieważ każdy z nas potrzebuje tak naprawdę tego samego. Uniwersalne wartości są ważne dla każdego z nas i narcyz doskonale to wie, wykorzystuje to i na tym żeruje. Nie ma znaczenia, kim jesteś, jakie studia skończyłaś. Ja w swojej terapii mam również psychologów, adwokatów, lekarzy, wszystkich po prostu, którzy potrzebują tego samego, czyli autentycznej więzi i relacji. Jeżeli czujesz, że ten temat cię dotyczy i dałeś się nabrać narcysce lub dałaś się nabrać narcyzowi, to obejrzyj moje wykłady, zobacz moje social media i przeczytaj moje artykuły. Rozważ terapię i subskrybuj mój kanał. Zapraszam, Ewelina Naturia Pańczyk.